W Codzienniku Artystycznym spojrzymy wreszcie na nowy budynek Muzeum Sztuki Nowoczesnej w Warszawie, bo pierwszy kurz bitewny już opadł i można na spokojnie popatrzeć bez obawy, że się wpadnie w środek jakiejś pikiety. Dlatego najpierw wyrazimy radość, że Warszawa dołączyła wreszcie do grona miast, które na poważnie uczestniczą w instytucjonalnej debacie na temat sztuki. No a po drugie podzielimy się naszą refleksją. Otóż niewątpliwie nowy budynek M S N ma dwie różne twarze, a mówiąc językiem Ludwika Stommy, światy. Po pierwsze ma orbis exterior, czyli świat zewnętrzny, z którego Warszawa patrzy na ten budynek. Na zewnątrz mamy coś jakby barak, który uruchamia w nas głębokie pokłady kompleksów. Wydobywa lęki związane z tandetą, tymczasowością, płycizną polskiej tożsamości.
Wielki kloc.
Biały.
Barak jako wizualne wspomnienie pamiątki z celulozy, społeczeństwa na dorobku, odbudowującego się z folwarcznych ruin. Być może obok M S N mogłaby stać też wielka biała betoniarka. Kiedy patrzymy na ten budynek, przypomina nam się rozmowa z pewną dziewięćdziesięcioletnią warszawianką, która zapytana o to, jak się Warszawa zmieniła od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, stwierdziła: a niewiele, wie pan, jak było rozkopane, tak jest. No ale jest też i orbis interior, czyli wnętrze, które koi te lęki i jest rodzajem jasnego snu, takiej popołudniowej drzemki w świetle słońca wchodzącego przez białe firany. Spacer po tym White Cubie cudownie odrealnia i relaksuje, gdyż natychmiast wydobywa człowieka z polskiego ponuractwa. Trochę jak samolot lecący do Hurgady, gdy wystartuje z deszczu w rozświetloną białą chmurę. Wspaniałym uzupełnieniem ścian są okna z widokiem na Warszawę, która staje się nagle ciekawym tłem dla prezentowanej w salach sztuki. Stąd to M S N patrzy na miasto, a nie miasto na M S N. W salach znajdujemy wielu bohaterów codzienników. Kwiek Kulik, Alinę Szapocznikow, Mirosława Bałkę, Jolę Przyjemską, Zbigniewa Liberę, Wilhelma Sasnala, Magdę Abakanowicz, Artura Żmijewskiego, Monikę Sosnowską, ale również trochę turystów ze świata, Wolfganga Tillmansa, Sandrę Mujinga czy Cecylię Wikunia. Trzeba docenić kuratorów, że nie zatkali przestrzeni sztuką i ciągle jest powietrze, jest czym oddychać. Podsumowując tę krótką refleksję, można powiedzieć tak. M S N ma podwójną osobowość. Kim innym jest na zewnątrz, kim innym jest wewnątrz. Warto, żeby nasze oceny tej sytuacji nie pozostały jednostronne. A co wy sądzicie? Piszcie w komentarzach.